Cześć, ja jestem Oscypek i dzisiaj w shortach Oscypka sprawa ważna i dlatego bez intro. Zbieramy kasę dla Radka na jego rehabilitację, ponieważ niefortunnie upadł na jednej z miejscówek, no i przerwał rdzeń kręgowy, niestety ma paraliż ogólnokończynowy. Rehabilitacja może go postawić na wózek, może go postawić na nogi przede wszystkim. Chcemy, żeby wrócił do rodziny. Są dwie możliwości, żeby Radkowi pomóc. Pierwsza to jest wpłacić pieniądze bezpośrednio na wrzutkę, zrzutkę. Link macie w opisie. Albo wziąć udział w licytacji tej oto mojej repliki, którą wystawiłem kilka dni temu. Do zakończenia licytacji mamy jeszcze 4 dni. Udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie zrzutkę, udostępniajcie moją licytację, udostępniajcie wszelkie posty na różnych grupach airsoftowych, które się pojawiają na temat akcji dla Radka. To już jest duża pomoc. Nagłośnienie tej sprawy, bo im więcej osób usłyszy, tym więcej osób będzie miało możliwość pomóc Radkowi wrócić do życia.